Jeszcze do końca nie ostygły nam kaloryfery po zimowych mrozach, a tu wczoraj prawdziwy kaloryfer w pogodzie. No i zrobiło nam się na chwilę przedlacie zamiast przedwiośnia. No ale co by się tą termiczną hossą od razu nie zachłysnąć, dzisiaj atak dla równowagi termiczna bessa, czyli spadek wartości na termometrach. Taki niższy kurs utrzyma się przez parę następnych dni. Za to słoneczna waluta ma być dość stabilna. Śmiało możemy zatem zainwestować w nią swój czas na wypoczynek chociażby. Krzysztof Jarota, Pogoda, witam. Tam gdzieś u góry nad północną Europą przesuwa się właśnie niż i to on wypycha od nas ciepłe afrykańskie powietrze. W efekcie nadchodząca noc, choć bezchmurna, ma być z minimalnym plusem. Zaledwie dwie kreski w Opolu i Brzegu, jedynka na pozostałym obszarze. Ciśnienie cały czas pcha się do góry i jutro nad ranem wyniesie tysiąc trzydzieści cztery hektopaskale. Taki wzrost może oznaczać tylko jedno. Niemal bezchmurne niebo nad całą Opolszczyzną. A co na termometrach? Te nocne jedynki i dwójki połączą się w południe w pary. I to nie będzie jedyne parowanie. Przy niższej temperaturze ziemia oddawać będzie swoje ciepło i po prostu będzie parować. Tak więc następnej nocy mogą już pojawić się zamglenia. A my będziemy czekać, kiedy znów ta dwójka zamieni się miejscem z jedynką. Na razie nie więcej niż dwanaście stopni. Wiatr już nieco lżej, powieje z zachodu. Tak też ma być jutro na Dolnym Śląsku. I pomyśleć, że całkiem niedaleko, bo w Lubuskiem pojawiły się wczoraj pierwsze wiosenne grzmoty. W Katowicach nocą na mocno naciąganym plusie. Tu tylko jedynka. W ciągu dnia druga jedynka. Obok. Tak dla towarzystwa. W kolejnych dniach niewiele chmur i dość umiarkowana temperatura. Zresztą cały ten tydzień będzie taką termiczną podprowadzką pod bardzo ciepłą i słoneczną sobotę. Chociaż te piętnaście stopni w środę też się całkiem nieźle prezentuje. No i jeszcze gwoli formalności, jutro ostatni dzień zimy, jakby ktoś zapomniał, bo dziś przyszedł święty Józef z pomocą i za chwilę porówna on dzień z nocą. Przy okazji wszystkiego co najlepsze wszystkim Józefom. Do zobaczenia.